Ale ty nie myśl, że teraz się nie nagrywa. Dalej jesteś nagrywany.
<laughs> Dobra, luz, luz.
Więc jak będziemy mieli dobre akcje, to też pewnie kiedyś wrzucę.
To ja zapomniałem, że jestem tankiem.
Jesteś najlepszym tankiem w grze, więc nie narzekaj.
Dobra, lecę na taki lewy.
Zrób mi przejście do tych drzwi tam, po lewej.
To poczekaj, bo mi się tarcza rozwala.
No to daj sobie trochę czasu.
Trochę ją podładować.
Nie musisz się cały czas pchać.
A wiesz może, ile zadaje moje E? Ten mój, nie wiem, jak się nazywa.
On chyba zadaje 100 obrażeń.
Ten ogień? A to nieźle.
No to zadaje dużo obrażeń.
Nie wiem, czemu próbowałem zablokować.
Dobra. Bo ja się potrzebuję się dostać do tamtego pomieszczenia.
Jak będziesz mnie leczył, to mogę lecieć.
Masz, nawet dam ci tarczę i idź. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. W tym momencie mam przewagę wysokości.
Kurde, Mei mnie zamroziła.
No, to nic, przełamaliśmy trochę ich obronę. Może coś z tego będzie. Nie. Widzę, że nie.
Nie, jeszcze trochę się
Ta drużyna się... Reinhardt jest dobry. Ta drużyna nie chce się zebrać.
Nie, trochę... Nie, ja się też trochę rozpraszam ciągle, bo mi coś się zwiesza. Nie wiem czemu. No cwaniak. No, jestem w rogu.
Ja dostałem właśnie heada.
Drużyny brakowało.
Dobra, zabicie to Mei i koniec.
Ja mam tu ulta jakby co, tylko respi oczywiście.
No patrz, ta Mei po prostu wszystkich tam zabija. To jest po prostu jakiś skandal. Nie wiem, co ten Genji teraz robi.
Uważaj, ult jedzie.
Ja jestem w ogóle daleko od nich.
Kurde.
Ja szukam teleportu.
Miałem nadzieję, że się obrócę i uda mi się olać.
Podkręćmy basy! Kręcamy tekst! Znalazłem teleporter wroga! Rozwalmy go! Ja dorwałem ich teleporter!
Kurde, tego ulta to już tyle czasu mam.
A żeby medyk musiał teleport rozwalać, to jest trochę żałosne. No ale dobra.
Tak, przyspieszamy! Zostało 60 sekund.
Słaba drużyna.
Dawaj, dawaj.
Wyzwól swój pełen potencjał.
Ani kroku dalej.
No i umieram. No tak trochę drużyny mi brakuje. Bo trzech rozwaliłem i nie miałem jak dogonić. Tam dwóch. On Mei mnie zultowała.
No serio?
Dobra, sam tam nie ma sensu wchodzić.
Słaba ta drużyna, po prostu jak barszcz.
No niestety nie udało się.
Czemu biegniesz naokoło? Już nie dobiegniesz naokoło. Idź, biegnij na punkt, bo inaczej i tak już przegraliśmy.
Ty patrz, wygramy.
Ty, mamy ten punkt.
Znaczy, przejdziemy.
Nie, punkt weźmiemy, a drugi jest trudniejszy do zdobycia. Przywal młotem, proszę cię.
Cel A zdobyty. Rozpocznij atak.
W sumie jestem głupi, powinien dać ci przyspieszenie, no ale dobra. Nie dajemy sobie rady, bo nie mamy drugiego tanka, to jest problem.
No, Mei mnie osłoniła. Cholera, ult złomiarza.
Ty, mamy szansę.
Podkręćmy basy!
Nice. Ty, patrz. Patrz, co się dzieje w tym momencie.
No.
Mamy Mei na plecach, mamy Mei na plecach, Mei na plecach, Mei na plecach, obróć się, bo zginę, zginę.
Sorry, sorry. Nie ogarnąłem.
No lol. Nie wiem, jak my to wygraliśmy.
No po prostu drużyna przeciwnika była gorsza niż my. No. Nie wiem, skończyła im się wena twórcza, nie wiem.
Może już byli tak, wiesz, rozluźnieni, że się zdziwili i z szoku się nie obronili na drugim punkcie.
No takich medyków to ja lubię.
Dam tej Mei, bo była niezła.
No i nawet.
No, a tam nas mocno biła. No ale udało się jakimś sposobem, więc spoko.